W piątek wystartowała kolejna edycja KITHC EU, a wraz z nią konkurs Shot on KITHC, gdzie każdy może wygrać nagrody pieniężne, skrzynki, pojawić się na kanale naszego serwera. Każdego dnia wybierzemy najlepsze oraz najśmieszniejsze klipy z naszego Discorda, a dziś zobaczymy.
Założył na nim gildię.
Ja też idę na shifcie, w sensie D, W plus D biegnę.
Sprawdzę coś, sprawdzę coś. Terno typa. Zakłada, Besus jakiś. Patrz, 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 zakładać, patrz. Jest!
Jest?
Tak, zabiłem.
Biegnę.
Chłop kradnie stołniarki.
Ej, ja mam pomysł, ja będę... Ja teraz, jak są wolne sumiarki, ja je kopię sobie do pokoju będę miał. Skupuję wszystko. Tam gdzie nie ma, patrz.
<laughs> Ty pojebie, chory. Ktoś przyjdzie kopać i mu skroi.
Nie, tu nikt nie kopie, biorę kolejne.
Zajebcie, to jest z enchantu, tu masz 15 wolnych masz tu. Nie, no, 5, 10, 15.
Tu nikt nie kopie.
Chodź na enchant, chodź na enchant. Bierz, bierz, bierz.
Kopie, tu nikt nie
I tamte też weź, tam obok myszka.
Patrz, patrz, patrz.
<laughs>
Tu nikt nie kopie.
Jeszcze tak.
Będę miał do pokoju, kurde, smiarki.
Zabił dwóch od tyłu.
Trzech zajebałem! Czterech! Ja pierdolę!
Ukradli mu węgiel.
Pierdolę, jakiś kurwa zdąży z pieca zapierdolić węgiel, nie?
Nie mogę.
Ty, kurwa, położyłem piec i chciałem sobie więcej kamienia, kurwa, do przypalenia już, kurwa, zdążyli mi, kurwa, zajebać węgiel z pieca. Skurwy syny jebane, wszystko zapierdolą.
Ucieczka roku.
Kurwa, ja mam grę tak cicho, że...
Kurwa goni typa, ja pierdolę, ty.
Muzykę włączyłem i tak nie słyszę.
Jak on to przeżył?
Zander, daj kordy.
Panuj. Nie jeszcze.
Minus 600, minus 600.
Friendly fire.
Trzy typy, trzy typy, patrzcie, patrzcie.
Bijemy się, bijemy się, bijemy
się, bo
to napierdalamy ich, napierdalamy ich.
No Grzejemy, gościu.
Grzejemy ich, kurwa. Grzejemy, kurwy. Pod my siebie napierdalamy.
Przeżył 1 na 5.
Bije, o.
Chłopaki gonią!
Zabiję.
Wiem, ja plecy lecę, ja zabiłem jednego, poczekaj.
Zabiłem.
Zabiłem.
O.
Jebną.
No ja nie mam refu, stary, więc bijcie go tam. Sfela.
0 ma 0 ma ten piłkę.
Pada, pada, pada.
Brat pierwszy raz stawia enchanting.
Kurwa, patrz jaki debil. Jebany.
Pięciu Steve'a go bije.
Halo, kastrat.
Czekaj, bo pięciu Steve'a mnie napadło.
Ojej. I co, padasz?
Zabiłem wszystkich.
Dobrze, że zachował spokój.
Repa ma. Okej, Loker, żeś się wjebał mi do Oliwiera, kurwa.
Zajebałem.
Kurwy na makro bijecie! No nie biję na makro, kurwo!
Uciekł przed 20 typa.
Ale z tymi smurfikami.
Ale co ty robisz, że 20 osób biegają, kurwa? Oni są chorzy, kurwa? Im nie szkoda.
Ale od nas?
Jakieś pajace, kurwa.
Padłeś już?
Jeszcze nie, no. Kurwa, dobra. Aha, i mi podpaliła lawa, dobra, idę po backupa, kurwa. Zaraz. Jest, kurwa, chore.
Dobra, weź mówi tu na kanał Rary.
A dziwka się nie faloguje, o co chodzi?
Właśnie nie, zaraz powiem.
Jest, jest.
Rary?
Czekaj, zaraz.
Sprawdził?
Dostał.
Masz, na.
Co to na ryj może?
Czemu kanionów nie ma na tym serwerze, no? Już bym dawno spierdolił w kanionie. Jeszcze 20 kili bym zajebał w tym kanionie.
Kurwa, ale odjebałem, sorry.
Dobra, dogonimy go i tak.
Ile ma sekund?
Uważaj, plecy, morderca.
Dawaj, bij tego mordercę,
Ej, jestem Tomek na plecach!
Nice, nice.
Chomik jest na hita, może dwa.
Gonisz go sam.
Dead.
Nice.
Uciekłem, dedzik!
Dołączył na serwer, a tam typo.
Nie ma seta. Nikt tam nie ma seta.
Idealnie w dziurkę.
Typy, typy, typy.
Dostał się, dostał się.
Typy,
Dobrze, kropka, dobrze.
Kurwa, kropka, Unity!
Padłem!
A na koniec najlepszy klip.
Dziewczyny, wiecie, że miałem czwartą topkę na KitKacie, nie?
Wow!